Heavy, czy jak kto woli gruby, klasa z największą ilością życia i jednocześnie najwolniejsza. Jakie zestawy broni działają dla niego najlepiej? W tym poradniku przedstawię Ci 3 według mnie najlepsze propozycje, które wyciągają z tej klasy jak najwięcej potencjału. Numer 1. Gruby ofensywny. Heavy nastawiony na zadawanie jak największej ilości obrażeń. Pierwszy slot? Oczywiście minigun, który zadaje pełno obrażeń z bliska. Można też użyć Tomisława. Jest cichszy. Różnice między tymi dwoma minigunami nie są takie oczywiste, jak sugeruje opis broni. W opisie filmu znajdziesz link do poradnika dedykowanego różnicom między minigunem a Tomisławem, jeżeli jesteś ciekaw szczegółów. Ogólnie jeżeli zrobiłam filmik dedykowany danej broni, też znajdziesz ją w opisie filmu. Co na drugi slot? Jakieś żarełko. Jeżeli masz medyka w zespole, który w szczególności często przebywa koło ciebie, to zdecydowanie kanapka. Kanapka daje tyle życia sojusznikowi, co średnia apteczka. Dzięki kanapce możesz nie tylko sam siebie uleczyć w pełni, ale przede wszystkim działać jak magnes dla medyków, którzy będą się czuć koło ciebie bezpiecznie. Jeżeli brak jest medyków w zespole, niestety częsta sprawa, to zmień kanapkę na banana. Ładuje się 3 razy szybciej od kanapki. Tak, 3 razy, nie 2, jak to wynika z opisu. Zwykle nie potrzebujesz przywrócić sobie całego życia, tylko jego część, więc banan na własne potrzeby zdecydowanie wystarczy. Co do trzeciego slotu, to jeżeli jest medyk, to również przyciągniesz go do siebie dzięki pięściom ze stali. Fenomen tej broni szerzej opowiedziałam w tym filmie, koniecznie go zobacz. W skrócie chodzi o to, że te rękawice szybciej naładują Ubera, mimo że opis tego nie wskazuje. Dodatkowo rękawice te ochronią cię przed atakami wrogów, w tym niebezpiecznych dla heavy'ego headshotów. Pamiętaj tylko, żeby nie atakować tymi rękawicami, bo otrzymujesz więcej obrażeń od melee. Tym zestawem gra się bardzo klasycznie. Szykuj zasadzki zza rogu, czy skacząc z jakiejś półki we wrogów. Im jesteś bliżej, tym więcej obrażeń zadasz. Gdy robi się niebezpiecznie, zakładaj pięści ze stali i uciekaj. Jedz banany, gdy zrobi się bezpiecznie gdzieś za rogiem. No i jak ci się trafi medyk, to dbaj o niego jako skarb. Najbardziej uniwersalny loadout. Nada się z grubsza na każdej mapie i w każdej sytuacji. 2. Fat Scout. Fat Scout, czyli gruby scout. Jesteś scoutem, tylko napakowanym. Może to brzmieć komicznie, ale taki loadout to nie żarty i można nim zadać pełno obrażeń. Twoim głównym źródłem obrażeń jest drugi slot, dlatego wybierz mądrze. Według mnie każda broń tutaj się nadaje, w zależności od sytuacji, ale takim klasycznym przykładem strzelby dla Fat Scouta jest rodzinny interes. Pewnie dlatego, że ma najwięcej naboi na magazynek i szybciej strzela. Obrażenia ma co prawda mniejsze, ale zbufować je można rękawicami o nazwie krytyczne grzmoty bokserskie, w skrócie KGB. Po zabiciu nimi otrzymujemy kryty na 5 sekund. Masz dużo zdrowia, więc pomysł atakowania wrogów samymi rękawicami nie jest zły, pod warunkiem, że dobrze kalkulujesz ryzyko. Ważne w tym zestawie jest to, aby grać dynamicznie i szybko. Jakkolwiek to brzmi przy tak wolnej klasie. Podstawą jest dobra flanka.
No i nie jesteś wątłym scoutem, tylko potężnym heavym, więc wykorzystuj to, że masz dużo życia i nie wycofuj się tak łatwo, gdy dojdzie do konfrontacji. Możesz również zamienić rękawice na pięści ze stali, jeżeli cenisz sobie dłuższe przeżycie, albo gorące rękawice uciekiniera dla jeszcze szybszego chodzenia, ale pamiętaj, że zabierają ci one życie co sekundę. Ten zestaw nada się na otwartych mapach i tych, na których się fajnie flankuje, bo głównym celem tego zestawu jest właśnie flankowanie i ono nadaje najwięcej fanu i sensu temu zestawowi. A, jest jeszcze pierwszy slot. <laughs> Rasowy Fat Scout rzadko używa tego slotu, ale to nie znaczy, że nigdy się nie przydaje. No i może cię to zdziwić, ale tutaj wlatuje broń, którą uwielbiają nowi gracze i z której śmieją się ci bardziej wtajemniczeni w grę, w tym ja. Mosiężna bestia. Jest jeszcze druga opcja, przeze mnie zresztą bardziej preferowana, to jest Tomisław, ale wybór zależy od stylu gry i preferencji. Slot pierwszy używa się w dwóch przypadkach. Pierwszy to sytuacja, w której atakuje cię duża ilość wrogów. Gdy wybierasz mosiężną bestię, to twoja taktyka polega na chowaniu się za rogiem i wyjęciu mosiężnej bestii. Robi z siebie wtedy tanka, który zadaje dużo obrażeń, ma odporności, jeżeli oczywiście masz poniżej 50% życia, ale jest mało mobilny i mało agresywny. Porównałabym takiego heavy'ego jako bazę obronną. Z Tomisławem taktyka jest odwrotna. Wyciągasz broń i atakujesz wrogów. Ta broń się szybko rozkręca, więc pozwala na szybką reakcję. Powód, dla którego wolę Tomisława, jest jeszcze jeden. Heavy medykom kojarzy się z dobrym celem dla Ubera, więc jak dostanę Ubera od medyka, to go po prostu nie zmarnuję z Tomisławem. Mosiężna bestia niestety jest wolną bronią i potencjał Ubera na niej może być ucięty. Mimo wszystko obie taktyki są według mnie tak samo dobre, bo jednak jeżeli decydujemy się grać Fat Scoutem, to raczej stawiamy na drugi i trzeci slot niż na pierwszy i też wybieramy odpowiednio do tego zestawu mapy i sytuację. Najlepiej grać tym zestawem na mapach otwartych i z fajnymi opcjami do flankowania. 3. Heavy śmieszek. Dwa wcześniejsze loadouty są bardzo praktyczne i często stosowane na casualach. Ten za to jest tylko śmieszny i w wyjątkowych sytuacjach przydatny. Szczerze to nie byłam pewna, jaki loadout wybrać jako trzeci, bo niestety uważam, że Heavy jest bardzo zaniedbaną klasą pod kątem różnorodności taktyk, no ale na pewno ten zestaw jest wart uwagi, dlatego pozwól, że ci go przedstawię. Główną bronią tutaj jest świąteczny wigor. Takie świąteczne rękawice, które na krytycznym uderzeniu wymuszają na wrogu śmiech, dzięki czemu jesteśmy w stanie zatrzymać Ubera. Przydatna rzecz, w szczególności na mapach, które mają wąskie gardło, jak na przykład Dust Bowl. Poza tym, jak chcemy się powygłupiać, <laughs> możemy zaskakiwać wrogów od tyłu, sprawiać, by się zaczęli śmiać i zabić ich z drwiny. Zaskakiwać od tyłu, bo właśnie od tyłu masz gwarancję na kryta. Oczywiście taki styl gry nie ma sensu w podejściu praktycznym, bo szybciej zabijemy kogoś normalnie, a nawet i po prostu uderzając ze zwykłego melee, w szczególności, że szansa na kryta z broni wręcz to około 50%, przynajmniej według moich testów. No ale zabicie kogoś w taki śmieszny sposób daje znacznie więcej satysfakcji. Jedynie praktyczne użycie w tej broni to oczywiście wcześniej przeze mnie wspomniane zatrzymanie wrogów na Uberze. Co do reszty slotów, to na drugim slocie polecam jakąś strzelbę, dowolną, chyba że używasz tych rękawic tylko do powstrzymania Ubera, wtedy zestaw będzie bliższy do pierwszego z zestawów, który wymieniałam w tym filmie, Czyli zestawu ofensywnego. No ale grasz dla jaj, to oczywiście strzelba dla szybszego przemieszczania się i reakcji obronnej. Próbuj flankować wrogów w poszukiwaniu pleców, bo to właśnie na plecach masz 100% szans na kryta, czyli śmiech. Niektórzy lubią parować świąteczne rękawice ze stekiem, które daje mini kryty i większą prędkość, ale według mnie lepszym wyborem jest strzelba, bo daje lepszą obronę i efektywniejsze flanki. Wiesz, jakoś musisz dotrzeć do pleców wroga. Jak umrzesz po drodze, to nic nie wskórasz. Pierwszy slot jest rzadko używany, ale jeżeli już bym coś polecała użyć, to podobnie jak przy Fat Scoucie, Mosiężną Bestię lub Tomisława, taktyka również podobna. Heavy ma zdecydowanie mniej zróżnicowane loadouty od innych klas i w większości meczy przyda ci się mniej lub bardziej zmodyfikowany pierwszy loadout, a dla lepszej zabawy możesz spróbować moje pozostałe propozycje. Masz jakieś swoje ulubione zestawy? Daj znać w komentarzach. Cześć!